Gościem Szkoły Eksploatacji Podziemnej i portalu górniczego net T G kropka P L jest pani Joanna Strzelec-Łobodzińska, prezes zarządu Kompanii Węglowej. Pani prezes, tematem wiodącym dzisiejszej sesji plenarnej jest górnictwo wobec kryzysu. Kryzys nie jest nowością dla kompanii, powstawała właśnie w takich warunkach.
Podkreśliłam to w moim wystąpieniu, praktycznie genezą powstania Kompanii Węglowej była chęć wyprowadzenia górnictwa z takiego strukturalnego kryzysu. No i pierwsze lata funkcjonowania to ustawiczna walka z zadłużeniem, z brakiem płynności. Także kompania do kryzysu jakby jest przygotowana, ponieważ jest z nim obyta przez co najmniej z osiem lat z dziesięciu, w których funkcjonowała. Natomiast tak zupełnie poważnie, oczywiście te cykle spowolnienia gospodarczego następują, są, nie są w górnictwie czymś nowym. Natomiast co istotne, trzeba wykorzystać pewną taką dyscyplinującą funkcję kryzysu, no ponieważ być może łatwiej pogodzić się z pewnymi trudnymi czasem rozwiązaniami właśnie wtedy, kiedy ten kryzys mamy no, w tyle głowy. Dlatego pokazywaliśmy skutki już takich pierwszych przedsięwzięć, które Kompania Węglowa już w ubiegłym roku, pierwsze symptomy zauważając w zakresie sprzedaży naszego produktu, już zrobiła.
No właśnie, jakie są skutki programu antykryzysowego wprowadzonego przez zarząd?
No przede wszystkim znalazły one odzwierciedlenie w wynikach roku ubiegłego. Przecież nie wykonaliśmy sprzedaży w znaczącej mierze. Przypominam, że w roku poprzedzającym sprzedaliśmy trzydzieści dziewięć z kawałkiem milionów ton, w roku ubiegłym mniej niż trzydzieści sześć. Dlatego tylko plan antykryzysowy, głównie ukierunkowany na racjonalizację kosztową, doprowadził do tego, że ubiegły rok zamknęliśmy praktycznie wynikiem prawie takim, jak planowaliśmy. No to jest te powyżej stu pięćdziesięciu milionów netto, ponieważ bardzo poważną restrukturyzację kosztową we wszystkich tych punktach, które były możliwe do opanowania no, w przeciągu praktycznie jednego kwartału, ponieważ ten plan wprowadziliśmy we wrześniu, no wykonaliśmy. Tutaj chwaliłam się trochę takimi słupkami, ale to chyba warto zaznaczyć, że w relacji do górnictwa węgla kamiennego ogółem kompania ma koszty jednostkowe na tonę niższe, niższe o kilkanaście procent. Dlatego no, oczywiście nie należy spoczywać na laurach, natomiast no, taki duży krok w kierunku racjonalizacji kosztowej został już zrobiony.
Kierowana przez Panią firma realizuje obecnie dwie olbrzymie inwestycje, to budowa elektrowni na Śląsku i budowa nowej kopalni w lubelskim Zagłębiu Węglowym. Czy to sposób na ucieczkę do przodu?
Tak w moim wystąpieniu, jak i potem pana prezesa K G H M-u był taki jeden leitmotiv, że jeżeli nie będziemy nic robić, a generalnie, jeżeli nie będziemy mieli bardzo ambitnych strategii, jeśli nie będziemy mieli wizji funkcjonowania naszych firm za lat kilka, no to będziemy na kryzys bardzo podatni. Bo taka firma, jak ładnie pan prezes powiedział, drepcząca w miejscu, naprawdę nie ma perspektyw. I dlatego no, akurat w, tak do tematyki nawiązując naszej konferencji, to te nasze dwie inwestycje są jakby długofalowa, długofalowym programem antykryzysowym. Bo po pierwsze inwestycja w kopalnię, czyli w takie miejsce eksploatacji, które jakby determinuje niższe koszty niż przy tradycyjnej eksploatacji, coraz głębszej i pod urbanizowanymi terenami na Śląsku. Więc koszty to wydobycie racjonalizujące, obniżające koszty działanie, to eksploatacja kopalni w województwie czy w Zagłębiu Lubelskim. Natomiast powiedziałam to w moim wystąpieniu, gdyby taka inicjatywa strategiczna jak budowa elektrowni na węgiel kamienny, bardzo efektywnej, bardzo nowoczesnej, była zrealizowana wcześniej, taka elektrownia około tysiąc megawatowa spala rocznie około trzy i pół miliona ton węgla plus zapasy, które musi u siebie gromadzić, no to w tej chwili kompania miałaby na składzie zupełnie śladowe ilości węgla. Także jest to oczywiście ucieczka do przodu pod hasłem długofalowe zapobieganie kryzysowi.
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Gościem Szkoły Eksploatacji Podziemnej i portalu górniczego net T G kropka P L była pani Joanna Strzelec-Łobodzińska, prezes zarządu Kompanii Węglowej.
Dziękuję.